Kaczyński pragnie doprowadzić do powstania związanej z Prawem i Sprawiedliwością grupy prawicowych partii, które stworzyłyby własny blok w Parlamencie Europejskim. W tym celu do Warszawy za kilka dni przyjedzie wicepremier Republiki Włoskiej. Czy prezes PiS porozumie się z rządem w Rzymie? Kaczyński kładzie wielki nacisk na nadchodzące wybory do Parlamentu Europejskiego. W tym celu jeszcze pod koniec zeszłego roku Prawo i Sprawiedliwość założyło swoją prounijną maskę. Posłusznie i bez słowa wykonano zarządzenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej odnośnie do reformy sądownictwa, przyjęto unijną symbolikę na konwencjach, zaczęto mówić o Polsce jako sercu Europy i o tym, jak wiele znaczy dla władz w Warszawie współpraca z Brukselą. Wszystkie te niezgodne z dotychczasową linią partii zmiany służą dwóm sprawom: dobremu wynikowi w majowych wyborach do Parlamentu Europejskiemu i ułożeniu relacji z władzami U E, które zostały przez ostatnie lata mocno nadszarpnięte. Kaczyński spotka się z Salvinim w Warszawie, by zwiększyć swoje szanse na silną reprezentację ideologiczną w P. PiS musi współpracować z partnerami z zagranicy. W tym celu właśnie do Warszawy ma przyjechać szef włoskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Jak poinformowały włoskie media, a za nimi redakcje w Polsce, Matteo Salvini, wiceszef włoskiego rządu i tamtejszy minister spraw zagranicznych, już dziewiątego stycznia przybędzie do Warszawy, by spotkać się z Jarosławem Kaczyńskim. Informacja wywołała niemałą sensację, szczególnie że obaj politycy stoją na zupełnie innym szczeblu, jeśli chodzi o protokół dyplomatyczny. Salvini odwiedzi jednak Polskę nie jako przedstawiciel Republiki Włoskiej, a lider Ligi Północnej, która dzierży sto dwadzieścia cztery mandaty w sześćset trzydziestoosobowej Izbie Reprezentantów i może stać się sensacją majowych wyborów do Europarlamentu. Na podobny dobry wynik, na fali popularności partii prawicowych, liczy prezes PiS.
Włoska gazeta La Repubblica potwierdza, że wizyta polityka ma związek właśnie z nadchodzącymi wyborami. Na ten moment nie wiadomo, z kim jeszcze spotka się włoski wicepremier, dlatego trudno mówić jest o oficjalnej wizycie rządowej. Prawicowa koalicja wygra wybory? Wizja prawicowej koalicji eurosceptycznych ugrupowań przeraża obecnie kierujące Unią Europejską elity polityczne. Partie podobne PiS czy Lidze Północnej dążą do utrzymania Unii bardziej gospodarczej, zajmującej się handlem i wolnym przepływem osób, niżeli organizacji stojącej ponad prawem krajowym. W skrajnych przypadkach były w stanie nawet poprzeć rozwiązanie wspólnoty. Nie wiadomo jeszcze, kto oprócz separatystów z północy Włoch i Prawa i Sprawiedliwości miałby zasilić szeregi teoretycznej grupy w Parlamencie Europejskim. Ważniejsze jest teraz jednak, czy dziewiątego stycznia dojdzie w ogóle do porozumienia między Kaczyńskim i Salvinim. Jak na razie polskie sondaże wskazują, że największe szanse na wygranie wyborów do P w naszym kraju ma właśnie PiS. Przewaga nad Koalicją Obywatelską jest jednak niewielka i z każdą polityczną awanturą topnieje. Próba nawiązania kontaktu z Ligą Północną może być też deską ratunku w sytuacji ewentualnej, majowej porażki partii Jarosława Kaczyńskiego.